Mi późno wrócić, proszę ciebie. Koniec z łajdactwami nocnymi. Nie wpuszczę do domu nikogo. Nie będziesz chodził. Jak będziesz miał swoje mieszkanie, to sobie będziesz chodził.
Na przykład również posiada wiceministra
Tu się trzeba z rodzicami liczyć.
Ty musisz sam to zrozumieć.
To jest tak, że jeżeli zaczynamy
Matka ci, ani ja nie
Latawica. Ty jesteś lub latawica, jaki tu w życiu nie było.
badania
Kto to są te panienki? No. A co ty ni stąd, ni zowąd zaczynasz o panienkach, się wyzywała?
Nie można tak, nie można takich ledwo znanych dajesz na adres.
Marcin, ja przeżyłam pół wieku.
Nie można.
Ja się znam na młodzieży i na dziewczynach.
Gówno adres. Trzeba się szanować.
Bo sama nią byłam i obserwowałam. I mieszkałam w zbiorowisku.
Nie można byle. To ja mówiłem, może jakieś młode prostytutki różnie bywa.
W internacie mieszkałam, potem
A udają.
w akademiku mieszkałam. Ja się wszystkim się przyglądałam, wszystkiemu, proszę ciebie. I ja znam życie.
A udają porządnych. Nie można tak.
Ja znam życie. Ja się pytam, gdzie ty nocujesz, jak jesteś w Warszawie? Przecież bywasz po 3 dni, to musisz 2-3 noce spać. Więc pytam się, gdzie? Hotele są bardzo drogie. Więc co, szukasz, żeby cię jakaś dziwa do poduszki przytuliła za darmochę? A potem i tam na stoliku zostawisz pieniądze rano? Nie, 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 nie. Nie, no ja się poważnie pytam. Gdzie ty nocujesz? Gdzie ty się zatrzymujesz w Warszawie? Nocować nie wiem, to jak u kogoś nocuje jakiś dziwy, to musi iść zapłacić, jeszcze jakiegoś zarazę jakąś złapie, jakoś, albo dziecko i zrobi. Dopiero będzie człowieku, jak tu zaczną dzwonić, że babcią zostanę. Proszę ciebie, ty nic nie masz, przecież on jest, ty jesteś, Marcin jest łatwowierny i bardzo naiwny. Bardzo naiwny. No nagrywaj to, nagrywaj. Nagrywaj, dobrze, niech się, popisuj się, popisuj się, niech się śmieją z ciebie. Niech się śmieją z ciebie, że jesteś głupi, pusty i proszę ciebie, nie dorosłeś do swojego wieku. Przecież ty postępujesz w ogóle jak 10-12-letni chłopczyk. Gubisz wszystko, wszystko. No jak można tyle parasolek zgubić porządnych? Jak można szaliki swoje zgubić, matki zabrać szalik zgubić, matki rękawiczki, ojca rękawiczki. No co tylko plecaki zostawiać i ty jesteś przecież ty jesteś nieodpowiedzialny człowiek. Ciągnie cię do świata przestępczego, proszę ciebie, do pijaków, złodziei, alkoholików, rozpacz mnie ogarnia. Ja nie po to się tyle lat męczyłam. Taki ciężki dziecko, jak ja miałam ciężki poród, ja mało co z tobą na drugi świat się nie przejechałam. Tylko lekarze powiedzieli, że mam właśnie mocny organizm, odporny i silny, bo inna mama by się podała i odchodzę. O, życie ode mnie ucieka, nie ratujcie mnie, odchodzę. Dziecko za wszelką cenę?
Się sam przekonasz. Życie nie jest takie proste, się wydaje. Baba szuka interesu, tak?
Ja nie wiem, ty mówisz przypadek, jak nie wiem, jak można się poznać z dziewczynami w kawiarni, a one tu zaraz przyjeżdżają do kraju i podać numer telefonu. Ty się trochę ogranicz.
Ograniczaj. No powiedz mi, co ty masz? Powiedz mi, coś ty do rodziny wniósł, powiedz mi, jak ty nam ulżysz? Powiedz nam, jaką mamy ulgę z twojego powodu? My tylko mamy wydatki z twojego powodu. Siedzisz przy telefonie, pół godziny potrafisz rajdać.
Zadłużył mnie i siebie.
Zadłużyłeś ojca, zadłużyłeś siebie i co ty myślisz?
Co za człowiek.
Jeszcze komornik chodzi, ty nie masz, wiesz co, jak teraz ten Cezary zadzwoni, to ja powiem Cezaremu, ja mówię, proszę pana, na stare lata komornik nam po piętach drepcze. Ja w życiu nie miałam komornika w domu, a tu mi komornik przychodzi. Ty wstydu nie masz, ty za grosz nie masz ambicji. Nie ma, weź tę kamerę i idź tam, gdzie idziesz.
Wzmocnienie tutaj ruchem odbudowy Polski będzie.
Tam, z tymi... Jak cię huknę, to by... Z tymi, z którymi się zadajesz, to se ich filmuj, rozumiesz? Żaden kolega do ciebie nie dzwoni, żaden kolega się nie umawia z tobą, bo koledzy jak idą, to raz, dwa, trzy razy w miesiącu, cztery najwyżej do kawiarni gdzieś, bo nikogo nie stać, proszę ciebie. Nikogo nie stać. A ty się łajdaczysz, szukasz przygodnych znajomych, zobaczysz, że ktoś w czapę ci da, albo cię zamordują, albo ci kalekę z ciebie zrobią. I ja nie będę miała siły cię srać, gówna spod ciebie wynosić, jak ci w czapę dadzą, uszkodzą ci kręgosłup i będziesz na wózku inwalidzkim. Człowieku, i na spacery, bo ja nie mam siły i gubię twoich i prześcieradeł, nie będę ci zmieniała i pampersów. To ja ci to mówię. Na wózku inwalidzkim niech ciebie, nie daj Boże, gdyby cię coś spotkało, jakby ci w czapę dali, byś przeżył i by cię sparaliżowali. Niech się opiekują ci, z którymi żeś się łajdaczył po nocach. Zobaczymy, czy ci rękę podadzą. Ja ci chciałam, synu, powiedzieć, cię ostrzec chciałam. Ja cię chciałam ostrzec. Cholera.
W nocy większe przejaśnienia od Zatoki Gdańskiej przez Wielkopolskę po Dolny Śląsk. I tu najmniej opadów. W górach popruszy śnieg. Temperatura nad ranem od 4 stopni na Przedgórzu Sudeckim do 7 w głębi kraju. Jutro najwięcej chmur i deszczu na Suwalszczyźnie i na zachodzie.
Ja ci wczoraj pokazałem ten mój film. I co? I co o tym myślisz?
No cóż, obejrzałam go przykre.
A dlaczego?
No dlaczego? No dlatego, że z tego materiału wyciągam wnioski co do mojej osoby, że jak człowieka poniosą nerwy, nie panuje nad sobą, rani najbliższych, no i niestety.